Cześć! Ostatnim razem pokazywałem kolor zielono-złoty od KWZ. Zostając w podobnej tematyce, dzisiaj pokażę kolor o nazwie Trawiasta Zieleń od tej samej marki i zastanowię się, jakie są podobieństwa i różnice między nimi. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czy zasubskrybować ten kanał, podpowiem, że to i zaznaczenie dzwoneczka pozwoli YouTube'owi wysłać Ci powiadomienie, kiedy tylko dodam nowy film. Jeżeli nie chcesz niczego przegapić i chcesz być jedną z pierwszych oglądających osób, zachęcam do tego. Zaczynajmy. Od razu zacznę od pokazania innego zielonego koloru, który już był wcześniej na kanale, także od marki KWZ. Ułożę te dwa kolorki koło siebie. Stwierdziłem, że ta plamka, którą tutaj zawsze robiłem, zupełnie nic nie daje, więc zrezygnowałem z tego na rzecz pokazania, jak się zachowuje z różną grubością linii. Dopiero zaczynam ćwiczyć kaligrafię, więc wybaczcie jakość tego, co tutaj jest, ale widać i grubsze linie, i bardziej cienkie, i można będzie więcej zobaczyć na tym przykładzie. Jeżeli chodzi o te dwa kolory, są od tej samej marki, oba są zielone, ale mają zupełnie inny odcień. Jeżeli chodzi o prowadzenie stalówki, mam wrażenie, że praktycznie identycznie się zachowują. Jest bardzo przyjemne to prowadzenie stalówki, bardzo przyjemnie stalówka sunie po papierze z tymi atramentami. Jeżeli chodzi o jednolitość czy spójność, to na chwilkę odłożę tutaj na bok. To jak tutaj widzicie, ten atrament, podobnie jak tamten, był w miarę jednolity. Widać, że ten kolor, są różnice w odcieniach, są fajne cieniowanie jest, ale jest to cieniowanie takie bardzo przyjemne dla oka. Tutaj widać, jak troszeczkę bardziej przyciśniemy, to jest troszeczkę ciemniejszy kolor, jeżeli mniej, to no jaśniejszy oczywiście, ale bardzo fajnie organizują się te przejścia z ciemniejszego do jaśniejszego, tak jak tutaj wszędzie widzicie. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek problemy z tym atramentem, to podobnie jak zielono-złoty, nie ma żadnych problemów, bardzo przyjemnie się pisze, tak jak wcześniej mówiłem. Mam wrażenie, że jedyna różnica między tymi dwoma atramentami to jest kolor. Zachowują się one i działają prawie identycznie. Na końcu mam jeszcze do Was jedno pytanie. Zauważyłem, że jeżeli w piórze mam atrament marki KWZ, to nawet jeżeli go nie używam, on tak jakby szybciej odparowuje, szybciej to pióro się robi puste, nawet jeżeli po prostu leży. Nie wiem, czy to takie moje wrażenie, czy akurat przypadek, że więcej pisałem może tym atramentem, ale mam takie wrażenie, że właśnie szybciej się kończy, nawet jeżeli go nie używam. Dajcie znać, czy też zauważyliście coś takiego, czy może musiałbym przetestować, czy ten atrament jakoś szybciej paruje.
Jeżeli Wam się podobał ten film, to oczywiście będę wdzięczny za zalajkowanie. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o nowych filmach, to zapraszam oczywiście do zasubskrybowania tego kanału i zaznaczenia koniecznie dzwoneczka, bo tylko dzięki niemu będziecie dostawali te powiadomienia. Do zobaczenia następnym razem.